European Circle Report, serdecznie witam. Podczas gdy w niemieckim Bundestagu trwają koalicyjne spory wokół ewentualnego bankructwa Grecji, na początku zeszłego tygodnia Komisja Europejska przedłożyła raport na temat europejskich finansów publicznych na rok dwa tysiące jedenasty. W analizie obecnego kryzysu zadłużenia eksperci finansowi z Brukseli prognozują, że stopa zadłużenia w gospodarce całej Unii Europejskiej wyniesie do roku dwa tysiące dwunastego osiemdziesiąt trzy przecinek trzy procent. Byłoby to równoznaczne ze wzrostem o ponad dwadzieścia punktów procentowych wobec roku dwa tysiące siódmego. Dla siedemnastu państw członkowskich Unii Europejskiej zadłużenie będzie wynosiło osiemdziesiąt osiem przecinek siedem procent. Przed kryzysem finansowym wartości te oscylowały wokół zapisanej w traktacie z Maastricht granicy sześćdziesięcioprocentowego długu. Jeśli państwa członkowskie nie będą przestrzegały programów stabilizacyjnych i programów wzrostu nałożonych przez Brukselę, należy się liczyć ze wzrostem stopy zadłużenia, ostrzegają autorzy raportu. Zaapelowali oni również do posłów narodowych parlamentów o przyspieszenie działań antykryzysowych w swoich krajach, a także wyrazili nadzieję na reformę paktu stabilizacyjnego dla euro. Pakt ów przewiduje środki prewencyjne i drastyczne sankcje wobec krajów członkowskich o zbyt wysokim deficycie budżetowym. Komisarz Unii Europejskiej do spraw gospodarczych i walutowych Olli Rehn stwierdził, że najwyższa pora, by wyciągnąć konsekwencje z obecnego kryzysu. Kraje członkowskie, które czują presję rynków finansowych, muszą dalej wypełniać swoje cele budżetowe i w razie potrzeby poczynić dodatkowe kroki. Obecny rozwój sytuacji pokazuje, jak ważne jest jak najszybsze uchwalenie pakietu ustaw mających za zadanie wzmocnienie naszych kompetencji w obszarze polityki gospodarczej. W przemówieniu wygłoszonym w zeszłą środę w Parlamencie Europejskim w Strasburgu prezydent Komisji Europejskiej José Barroso ponownie opowiedział się za wprowadzeniem euroobligacji i dodał, że byłoby one możliwe bez żmudnych zmian w traktacie o Unii Europejskiej. Komisja Europejska oświadczyła ponadto, że opowiada się za rychłym wprowadzeniem podatku od transakcji finansowych. W obliczu greckiego kryzysu zadłużenia Barroso zaapelował do krajów członkowskich o podjęcie niezwłocznych działań. Szczególnie Grecja musi przyspieszyć realizację swych planów oszczędnościowych. W październiku Komisja Europejska przedłoży w parlamencie pierwsze propozycje wspólnych obligacji. Poparcie Barroso dla wspólnych tytułów dłużnych ściągnęło na niego krytykę niemieckiego rządu. Przeciw euroobligacjom są też od początku Francja i Holandia. Dlatego też państwom strefy euro zostanie najpierw przedłożony dokument do dyskusji zawierający rozmaite scenariusze wprowadzenia euroobligacji, dodał prezydent Komisji. Podkreślił on także, że euroobligacje nie stanowią remedium na wszystkie bolączki, lecz są jednym z wielu środków zmierzających do przezwyciężenia kryzysu euro.
What we need now is Greece to fully carry out its reform program is six-pack to be adopted, is members to ratify the July twenty-first agreement.
Tym, czego obecnie potrzebujemy, jest realizacja pakietu reform przez Grecję, wprowadzenie do Traktatu o Unii Europejskiej zmian, czyli tak zwanego sześciopaku, oraz ratyfikacja przez kraje członkowskie postanowień podjętych dwudziestego pierwszego lipca.
What would be our credibility on deeper integration if we could not deliver the six-pack or the twenty-first of July agreement?
Czym byłaby nasza wiarygodność odnośnie jeszcze głębszej integracji Unii Europejskiej, gdybyśmy nie byli w stanie podjąć wszystkich tych kroków?
Only by proving ourselves in this way can we regain market and public confidence necessary to even inspire longer-term goals to a more euro area and to a stronger Europe.
Tylko w ten sposób możemy odzyskać konieczne zaufanie rynków i opinii publicznej, a także mieć nadzieję na realizację długoterminowych celów w strefie euro i wzmocnienie całej Europy. Europejscy ministrowie finansów spotkali się w zeszłym tygodniu we Wrocławiu, by wspólnie debatować nad drogami wyjścia z kryzysu w strefie euro. Na zaproszenie Polski, która obecnie przewodniczy Radzie Europejskiej, na forum finansowe we Wrocławiu przyjechał również sekretarz Skarbu U S A Timothy Geithner. Głównym tematem nieformalnego spotkania było konsekwencje kryzysu w strefie euro dla gospodarki światowej i celów oszczędnościowych Grecji. Podczas dwudniowej konferencji ministrowie ponownie zaapelowali do Aten o przyspieszenie realizacji uzdrowienia nadwyrężonych finansów państwowych. Wcześniej delegacja złożona z kontrolerów finansowych przerwała kontrolę realizacji planów oszczędnościowych Grecji, ponieważ Ateny nie zastosowały się do postawionych im żądań. Wypłata kolejnych stu dziesięciu miliardów euro może popłynąć do Aten dopiero gdy Papandreou spełni wszystkie żądania Unii Europejskiej. W zamian za zapewnienie pomocy finansowej Finlandia jako jedyne z siedemnastu państw członkowskich zażądała od Grecji gwarancji. Grecki minister finansów Evangelos Venizelos, licząc na szybką realizację uchwalonego w lipcu tego roku pakietu pomocowego dla swojego kraju, powiedział w mowie wygłoszonej do swoich europejskich kolegów. Realizacja decyzji podjętych dwudziestego pierwszego lipca to jedyny kierunek naprzód nie tylko dla Grecji, lecz także dla całej strefy euro. Na to, czy Grecja może liczyć na dalszą pomoc finansową od Unii Europejskiej, trzeba będzie jeszcze poczekać. Uchwały podjęte na szczycie kryzysowym poświęconym osłabionym finansom państwowym strefy euro w większości krajów, w tym także Niemczech, nie zostały jeszcze włączone do ustawodawstwa narodowego. To był raport z minionego tygodnia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.